Siemano, prosto z Manchesteru. szóstego luty jest to czarna data w historii naszego ukochanego klubu. Manchester United szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku stracił niesamowitych zawodników, wspaniałych ludzi i poniekąd złotą przyszłość Manchester United. Natomiast ten odcinek nie będzie poświęcony tym właśnie chłopakom, którzy zginęli w tej katastrofie. Oczywiście my jako fani będziemy na zawsze ich pamiętać, będziemy ich opłakiwać, nawet osoby, które nigdy ich nie widziały, mają to gdzieś z tyłu głowy, w sobie, że zawodnicy Manchester United zginęli w katastrofie i nigdy nie było dane rozkwitnąć im na boisku. Natomiast ten odcinek będzie o nas. Będzie to o kibicach najwspanialszego klubu piłkarskiego na świecie. Zapraszam na odcinek. Długo się zastanawiałem, jaki odcinek nagrać z okazji sześćdziesiątej siódmej rocznicy katastrofy w Monachium. Jak wszyscy wiemy, ta historia jest naprawdę takim czarnym dniem w historii całego naszego klubu, ale ogólnie piłki nożnej. Wielka tragedia, która spotkała tych młodych poniekąd zawodników, jest naprawdę czymś takim, o czym nie da się zapomnieć, jeżeli jest się fanem w ogóle w rozmowie o Manchesterze United, całym kontekście i historii tego klubu, nie da się tego pominąć, nie da się tego zlekceważyć. Wspaniali ludzie, piłkarze z wielką przyszłością, w tym jeden z najlepszych, jakich dane było oglądać, czyli Duncan Edwards, o którym polecam sobie posłuchać, jak się wypowiadali o nim ludzie, jak wypowiadają się o nim inni piłkarze, jak wypowiadali się eksperci na temat jego gry. Bo prawdopodobnie Manchester United utracił nie tylko przyszłość, ale możliwe, że jedną wielką ikonę futbolu, bardzo możliwe, że najlepszego piłkarza wszechczasów wtedy. Natomiast tak jak powiedziałem na początku, tutaj nie o tym. Wszyscy mamy to w pamięci i każdy, kto był na Old Trafford i miał okazję być, zwiedzić sobie klu-, kl-, klub, zwiedzić sobie stadion, wie, jak ogromną częścią, jak wielkim dziedzictwem tego klubu jest właśnie to okropne wydarzenie. Natomiast ten odcinek chciałem poświęcić nam, fanom Manchesteru United, takim jak ja, takim jak ty i ty. Ludziom, którzy poświęcają poniekąd swoje życie, swój cenny czas, swoją pasję na to, żeby wspierać Manchester United. I czasami ten klub nie oddaje nam tego, co byśmy chcieli.
Jesteśmy rozczarowani, jesteśmy wściekli, jesteśmy naprawdę na skraju takiej ludzkiej często już wytrzymałości, żeby powiedzieć: mam dość, naprawdę mam dość tej drużyny, tego klubu, tego wszystkiego. I ja mam dokładnie tak samo jak wy. Ja wielokrotnie wychodzę z meczów wcześniej. Natomiast ja nie mam dosyć tego klubu. I ja chciałbym, żebyście wy zrozumieli, o co mi tutaj chodzi. Ja wiem, że nasza drużyna jest zarządzana przez partaczy. Są w niej słabi piłkarze. Ludzie, którym nie do końca zależy na Manchesterze United tak jak my byśmy tego chcieli i tak jak nam zależy na tym klubie. Natomiast moja złość nigdy nie jest skierowana wobec klubu. Ja zawsze o naszym klubie staram się wypowiadać z szacunkiem, bo ja uważam, że my mamy przywilej, będąc fanami jednego z największych klubów na świecie i moim zdaniem najwspanialszego klubu piłkarskiego, jaki kiedykolwiek powstał. Manchester United ma niesamowitą historię, z której my powinniśmy być dumni. Wszystkie problemy, łącznie z tą katastrofą, która się przydarzyła piłkarzom Manchesteru United, z tymi wszystkimi problemami, które spotykają nas przez ostatnie lata pod rządami Glazerów, przy tym całym zamieszaniu i tym beznadziejnym P R-ze, jaki tworzy nam obecnie Ratcliffe i jego ludzie, ja nadal uważam, że my, fani Manchester United, powinniśmy być dumni z tego, jaki klub wybraliśmy do wspierania. I ja na co dzień z dumą obnoszę się z tym, że jestem fanem Czerwonych Diabłów. Chodzę z czapką, z herbem Manchester United. W Anglii, wiecie, piłka jest czymś wielkim. Tutaj taka nawet przypadkowa rozmowa bardzo często sprowadza się do piłki nożnej. Za każdym razem, kiedy ludzie mnie pytają, komu ja kibicuję, ja zanim powiem Manchester United, ja odpowiadam The greatest of English football, bo ja tak uważam. Jest to najwspanialszy klub w historii angielskiej piłki. Ze wszystkimi problemami, ze wszystkimi trofeami, z masą pięknych, złotych chwil, ale także czarnych i szarych, jakie ostatnio nas spotykają. I ja się nie zgadzam na to, żebyśmy my jako fani pisali o naszym klubie, że jest gówniany, że to jest kurwidołek, jak niektórym się zdarza, że jest to Manchester United, że jesteśmy żałośni, że jesteśmy klubem memem. Nie. My jesteśmy najwspanialszym klubem piłkarskim na świecie. Gramy w najlepszej lidze, przez lata byliśmy najlepsi, byliśmy nie do pokonania.
Wszyscy, którzy żyli w erze Sir Alexa Fergusona, są absolutnie uprzywilejowani do tego, żeby dumnie nazywać się fanami Manchester United. Ale nawet ludzie, którzy przyszli już po tym, którzy zaczęli się interesować z zupełnie innych powodów niż my, dużo później, są młodsi, nadal sprawdźcie sobie historię tego klubu, poczytajcie o nim, co ten klub przeżywał od samego początku, jakie problemy, jak był na skraju zapaści totalnej, że mógł przestać istnieć, skąd się wzięła sama nazwa Manchester United, jakie były początki, jakie przeboje były pomiędzy, jacy wspaniali piłkarze u nas grali. Jak sobie prześledzicie byłe gwiazdy, legendy tego klubu, zobaczycie, ile historii się za tym kryje, ile wspaniałych momentów, ale także takich, które przyprawiają o dreszcze, ale również o smutek i naprawdę czasami łzy. Ja jak czytałem książki na temat Manchester United, jak śledziłem sobie historię, to mimo że ja nie jestem najbardziej uczuciowym facetem, wrażliwym, ja jestem raczej taki szorstki, pozbawiony takich naprawdę głębokich uczuć, to ja miałem łzy w oczach. Ja naprawdę miałem łzy w oczach, gdy czytałem to wszystko, gdy śledziłem losy zawodników, trenerów, kibiców i wszystkich ludzi związanych z Manchesterem United. Dlatego ja proszę was, w ten dzień, który jest czymś szczególnym dla całej społeczności Manchester United, pamiętajcie o tym, żeby być dumnym z tego, że jesteście kibicami tego wyjątkowego klubu. Nawet speaker na Old Trafford przed meczami mówi, że witam na Old Trafford w domu najwspanialszego klubu piłkarskiego na świecie. I jeżeli ja często mówię, że nie warto jest przyjeżdżać na ten mecz, ale wiecie, to przemawia przeze mnie takie rozgoryczenie tego rozczarowanego fana, który poszedł i zawiódł się po raz kolejny. Natomiast mimo, że ja się rozczarowałem, chociażby na ostatnim meczu z Crystal Palace, za chwilę jest spotkanie z Leicester w F A Cup i ja ponownie tam idę, pełen wiary, pełen nadziei, ale także rozp- z rozpierającą mnie dumą, że mam ten przywilej iść właśnie na Old Trafford i wspierać mój ukochany klub Manchester United. Zawsze proszę was, wypowiadajcie się z szacunkiem o tej drużynie. My możemy uderzać w piłkarzy, my możemy uderzać w właścicieli, czasami nawet w kibiców, jeżeli są betonami. Natomiast pamiętajcie, że klub to jest świętość. I oczywiście ja nie chcę tutaj kreować narracji, że to jest najważniejsza rzecz w naszym życiu, że my musimy to celebrować jak jakąś świętość. Ale jeżeli jesteście fanami, takimi z krwi i kości, to wiecie, co znaczy przywiązanie do klubu, wiecie, co znaczą barwy, co znaczą symbole. I proszę was, żebyście zawsze odnosili się do tego z szacunkiem. Czy to w komentarzach, czy w rozmowach. Nie wstydźcie się mówić, że jesteście fanami Manchester United, bo ja mam wrażenie, że przez nas wszystkich coraz częściej Przejawia się taka frustracja na to, że nasz klub jest do dupy. To ludzie, którzy go reprezentują, sprawiają, że ta drużyna jest do dupy. Natomiast klub jest wielki, jest dumny i my powinniśmy tak samo uważać się za wspaniałych, wielkich i dumnych z racji tego, że reprezentujemy właśnie Manchester United. I inne kluby mogą nam zazdrościć i tak to jest. Niechęć innych kibiców, innych drużyn do nas fanów Manchester United, do naszego klubu, to jest oczywisty przejaw zazdrości. Kluby chciałyby być na naszym miejscu. Fani chcieliby mieć, wspominać to, co my, będąc wychowani na takim wspaniałym klubie, jak my mieliśmy okazję. Dlatego naprawdę popatrzcie dookoła na fanów innych drużyn, na w ogóle inne kluby, które nigdy nawet nie zbliżą się do tego, co my mogliśmy przeżyć. I fani, którzy nigdy nie przeżyją takich pięknych chwil, ale również prawdopodobnie tak koszmarnych jak my, fani Manchester United. Ja wiem, że to może być dla was takie pierdolenie i taki odcinek bez sensu, niewartościowy, ale ja uważam, że jest to ważne, żeby pamiętać, żeby nie wstydzić się tego, bo my naprawdę jesteśmy na świetnym miejscu, jeżeli chodzi o kibicowanie. I ci ludzie, którzy pamiętają tytuły Fergusona, mistrzostwa, rekordy, cały tą klimat, tą atmosferę wokół klubu, naprawdę są cholernymi szczęściarzami, bo niektórzy nigdy nie uświadczą czegoś takiego. I może my już nie wrócimy na szczyt. Na pewno nie będziemy już dominować tak jak kiedyś, bo raczej nie zdarzy się to. Będzie na pewno bardzo ciężko. Ale ja wierzę, że jeszcze kiedyś Manchester United wróci na top. Że zasiądziemy tam na tym tronie i będziemy z góry patrzeć na wszystkich innych. Tylko ja nie chciałbym wtedy słuchać, że my znowu jesteśmy wielcy. My jesteśmy wielcy zawsze. My jesteśmy średniakiem na poziomie piłkarskim. Natomiast jako klub my jesteśmy jednym z trzech największych klubów na świecie. Pozostałe dwa kluby nie znajdują się w Anglii, więc z dumą zawsze mówcie i podkreślajcie, że kibicujecie największemu angielskiemu klubowi w historii. I z tym chciałem was zostawić. Bądźcie dumni z bycia fanem Manchester United. To by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!